Dzień dobry, ludzie dobrzy. Na wstępie wiecie, co wam powiem, ja już nic nie zapowiadam, nic nie deklaruję, bo jestem jednak człowiekiem bardzo niesłownym. Z tego, co widzę u siebie, to jedyne czyny, które realizuję do końca, to są te, które są poprzedzone jakimś impulsem wychodzącym z serca. Działa u mnie i jest pewne jedynie to, co serce spontanicznie mi podpowiada. Nie brzmi to może zbyt męsko, ale, ale tak jest. Dlatego już lepiej, żebym nie mówił, że w następnym nagraniu zrobię to i to, albo że coś będzie się ukazywać tyle, a tyle razy. Ja nie mogę tak mówić. Nie mogę tak mówić nie dlatego, że nie jestem w stanie czegoś zrobić, albo że jestem leniwy, ale po prostu z tego powodu, że mój system opiera się <laughs> na impulsie. A gdy robię coś bez tego impulsu, wewnętrznego impulsu, to cokolwiek to będzie, nawet jeśli będzie to udane, przydatne, że tak powiem, uznane i podobające się, to jednak w moim odczuciu będzie to coś przykrego i to coś utrudniającego przyszłe działanie, bo będzie to coś obarczonego systematycznością, jakimś takim nakazem zewnętrznym, samemu sobie narzuconym. Takie, <laughs> to można powiedzieć, że to jest coś takiego jak wiersz, który był pisany pod presją. Taki wiersz będzie... Ja pisałem kiedyś wiersze, także ja wiem, co, jak to jest. Taki wiersz będzie się tak długo wiercił w tej przysłowiowej szufladzie lub kieszeni, że tak czy siak później i tak wyląduje w koszu. Dobra. Chciałem też powiedzieć, że ten mój zwyczaj tłumaczenia się <laughs> również powinienem ukrócić, ale wygląda na to, że za późno i już zdążyłem się troszkę potłumaczyć. W każdym razie chodzi mi o to, że yy, tak jak wybieram do czytania jedynie te teksty, które mnie poruszyły, które uznałem w jakiejś mierze za pomocne, przede wszystkim dla mnie pomocne, i tak samo nagrania poza czytaniami, czyli te tutaj przemyślenia będą ukazywać się tylko wtedy, kiedy to moje serce napełni się na tyle sumą codziennych, drobnych jakichś refleksji, aż przeleje się na tyle, że, że będę mu, że, że po prostu będę musiał z innymi tę czarę wychylić, podzielić się. Tak też się stało, tak się dzieje i dlatego przychodzę do was dzisiaj.
Hm. Teraz sobie przypomniałem a propos tej czary. Coś, co mnie niezmiernie wzrusza. Jest to pewien poemat Juliusza Słowackiego. Przepięknie zaśpiewany przez innego Juliusza. Jest to jedyna pieśń, której nie mogę słuchać przy kimś, bo jest dla mnie tak bardzo intymna, tak nieprawdopodobnie mnie porywa. Nigdy nikomu o tej pieśni nawet nie mówiłem, że mi się podoba, jest do tego stopnia mi bliska. No ale czuję, że znowu zagaduję temat, zamiast po prostu go zacząć. Ale to jest chyba, to się bierze chyba stąd, że kiedy chcę mówić coś od serca, to tak jakbym zawczasu badał to serce z każdej strony i stąd chyba są te przydługie wstępy. Żeby, o, żeby dać ujście odpowiednim arteriom, że tak powiem, bo to wszystko jest płynne, to wszystko jest w ruchu i gorące nawet. Kiedy przychodziła mi chęć podzielenia się z wami tutaj jakimiś przemyśleniami dotychczas, to cały czas przychodziły mi do głowy jedynie tematy, że tak powiem, prozaiczne, bo rzeczywiście na pierwszy rzut oka te wszystkie urzędowe regulacje, ograniczenia, podatki, podwyżki wydają się jakby całkowicie wypełniały sobą wszystkie płaszczyzny życia. Ale, ale uważam, że już wystarczająco, absolutnie wystarczająco dużo ponarzekałem w ostatnich tych wiestnikach, chociaż było to niezamierzone, a dzielenie się negatywnymi treściami, nawet jeżeli one są prawdziwe, uważam, że nic nie wnosi. Naprawdę. Dzisiaj uważam za szkodliwe nawet ostrzeganie przed ewentualnymi niebezpieczeństwami, bo teraz to wszystko mi się jawi jako po prostu rozplenianie jakichś chwastów ekspansywnych. A w rzeczywistości nie można niczemu zapobiec, więc uważam, że trzeba zachowywać siły po prostu na poradzenie się z ewentualnym problemem, kiedy on ewentualnie się pojawi. Chociaż kiedyś tak nie myślałem. Absolutnie, wręcz przeciwnie. Kiedyś, nie tak dawno, dmuchałem na zimne. To jest droga donikąd, bo życie jest zbyt krótkie, żeby naprawdę połowę, jak nie więcej, sił tracić na zabezpieczanie też ewentualnej przyszłości.
Dlatego, jeżeli już zdecydowałem się tutaj coś mówić po ponad miesiącu, to dlatego, że rzeczywiście widzę możliwość powiedzenia czegoś naprawdę pozytywnego. I to może się wydawać jednak dziwne, bo mimo że czytam tak dużo wartościowych i najczęściej pozytywnych tekstów, że powinienem, jak to się mówi, rzucać z rękawa takimi tematami i no własnymi słowami mówić to, co opisują te wszystkie teksty, ale widzę po sobie, że mam jednak bardzo nisko osadzony, jakby to powiedzieć, próg wstydu. Po prostu nie śmiałbym głosić jakichś treści i ubierać je we własne słowa tylko dlatego, że po nauczeniu się ich z jakiegoś tam innego źródła, obcego źródła, umiem ładnie o nich mówić. Bo to rzeczywiście nie jest nic trudnego, ale bardzo nieładne mi się wydaje. Chociaż pewnie ładnie wygląda, nie? Tak jak mówiłem, jestem wewnętrznie, psychologicznie tak zbudowany, że zdecydowanie i pewnie mówię tylko o tym, co wynika z pewnego imperatywu, z pewnego impulsu serca, a moje serce, żeby tak intensywnie <laughs> zabiło, zapulsowało, to jednak musi coś przeżyć i to prawdziwie przeżyć. I tego się po prostu trzeba trzymać. Tego się będę trzymać. Dodam jeszcze, że na tę moją zmianę wpływ, poniekąd diametralną zmianę, trzeba przyznać, że wpływ miała i ma moja Ula ukochana, wiecie? Ona jest taka odważna i przebojowa. To jest taki lekkoduch, któremu życie i doświadczenie jednak zawsze przyznaje rację. To jest zdumiewające, ale tak jest. Uli postawa mi już nieraz uświadomiła, że mm, kłody rzucane nam pod nogi to nie jest jakaś konieczność tracenia sił na przeskakiwanie tych y, przeszkód, ale te kłody to jest jakby kolejna okazja na swobodny taniec pomiędzy nimi, żeby tanecznym krokiem iść przez ten no, <laughs> dziki las, prawda? No i Ula to jest właśnie taki radosny skrzatek leśny. Bo mnie zawsze cechowała jakaś taka zapobiegawczość i myślenie przyszłościowe, co jest też potrzebne i pomocne, ale jednak musi być równoważone tą taką urszulaną lekkością i swobodą. Tak to widzę. Teraz. Tak to widzę.
Ech, się rozkręciłem, no to może przejdę już do rzeczy, o czym chciałem do was mówić. Jakiś czas temu jadąc, no znaczy od kilku lat już to widzę, ale jakiś czas temu jadąc tak od wsi do wsi, czy z miasta, mijając nowe domy, budynki, zauważyłem, że wszystkie, naprawdę co do jednego, charakteryzują się czarnym dachem. Czarnym dachem i szarymi ścianami. Też to pewnie widzicie. Ogrodzenia tych posesji też są albo czarne, albo szare. Nawet bruk, tak jak kiedyś można było jeszcze zauważyć wybrukowane podjazdy czy chodniki jakimiś zielonymi lub czerwonawymi kostkami, tak teraz wszystko też to co nowe znów jest albo szare, albo czarne. Kiedyś myślałem, że te czarne dachy przynajmniej są podyktowane względami jakimiś, nie wiem, ogrzewania wody lub czymś takim, bo wydaje mi się, że taki czarny dach musi kumulować niesamowity gorąc. Jednak teraz widzę, że, że ta czerń, że ta szarość, ta, ta jednakowość wszystkich budynków to jest coś narzuconego z góry, to jest jakieś mm, systemowe rozwiązanie. I jest to z całą pewnością działanie celowe. A wiecie, kiedy zdałem sobie z tego sprawę? <laughs> Może was zaskoczyć, ale zdałem sobie sprawę z tego podczas y, oglądania i słuchania nowoczesnej muzyki z nowoczesnym hmm, tańcem. Taki bardzo charakterystyczny, rytmiczny, basowy podkład, dosłownie podbijający rytm bicia serca, które podnosząc ciśnienie sprawiało uczucie adrenaliny i jakiejś takiej satysfakcji yy, niezdrowej. Na, na ekranie młodzi ludzie tak rytmicznie, nie wiem, czy bardziej ruszający się, czy tańczący, raczej ruszający się do tej muzyki. I w ich ruchach też, jak w tej muzyce, było coś takiego egoistycznego, jakby jakaś chęć wywyższenia się z każdym gestem. Może czujecie, o co mi chodzi, może też podobnie to odczuliście nieraz i Ku mojemu zdziwieniu bardzo mi się to podobało. To znaczy pewnej części mnie. Bardzo mnie to podniecało, ta muzyka, która budziła jakieś takie instynkty uśpione, niskie instynkty, jakąś siłę. Tak samo ten taniec, który nie wyrażał na pewno piękna i nie wyrażał harmonii, ale też coś takiego nieładnego, coś butnego. No i to niby nie jest nic nowego pod słońcem, nie? Że muzyka jest różna, bo przecież po to ona jest, żeby wyrażać różne emocje, ale wydaje się, że nie kiedy taka muzyka i taki taniec wypierały wszystko inne w tej kwestii, w tych dziedzinach. I wtedy właśnie pojąłem, że te trendy, które są narzucane świadomie, obrazy, dźwięki, kolory, ruchy, które nas otaczają, które epatują swoim chaosem, szarością albo odwrotnie, harmonią, pięknem, bezpośrednio na nas wpływają i, i to nawet w taki sposób, który może nam się z początku podobać, o ile nie mieliśmy wcześniej do czynienia czy takiej wewnętrznej znajomości, że tak powiem, innych smaków. I wtedy ta narzucona szarość wypełnia sobą wszystko. I to jest właśnie taki przygnębiający kontrast nowoczesnego, czarno-szarego domu na tle błękitu nieba, zieleni lasu czy różnobarwnych kwiatów na łące. I wiecie co? Tak jak poczułem ulgę po przełączeniu tej nowoczesnej muzyki i, i zastąpieniu jej na przykład Zbigniewem Wodeckim albo przełączeniem na Ryszarda Riedla, kiedy śpiewał o tym, że życie to drzewo, kwiat i ptak. Jak wtedy poczułem ogromną ulgę, przechodząc z tej butnej muzyki na tak wrażliwą muzykę, tak samo czuję ulgę, wyjeżdżając busem z miasta i przechodząc przez las. To niby nic wielkiego, ale jednak coś wielkiego. Wiecie, o czym mówię. Jesteśmy pięknymi, niesłychanie bogatymi, kolorowymi istotami. Jesteśmy pełni dźwięków i kolorów. Wszyscy się różnimy, a jednak zachwycamy tą różnorodnością.
Dbajmy o te kolory, dbajmy o te dźwięki, o tą harmonię w nas, tych kolorów i dźwięków, bo tylko harmonijne połączenie wielu kolorów i wielu dźwięków, także tych na pozór nieprzyjemnych, ale jednak w muzyce potrzebnych, tylko to połączenie jest w stanie pogłębić w naszym wnętrzu zdolność odczuwania rzeczywistości. Szeroki zakres barw i dźwięków. Nie wiem, czy to jest jasno wyrażone w kontekście tych szarych budynków. Pamiętam zawsze, kiedy byłem wywożony <laughs> do jakiejś pracy za miasto albo autobusem, albo... No i jadąc tak z głową przyklejoną dosłownie do szyby, to wiecie, wyobrażałem sobie, jak obejmuję ramionami ten las mijany i próbuję go wchłonąć, ale jednocześnie tak zupełnie w niego wniknąć, jakby to było obustronne. I to samo wizualizowanie sobie przed kilkoma godzinami pracy, wizualiwa- wizualizowanie sobie bliskości z przyrodą naprawdę dawało mi siły. Mimo oddzielenia tą odległością i prędkością, z jaką się poruszałem. Przecież przychodzimy na ten świat. Wybaczcie, że to może być chaotyczne, ale tak jak powiedziałem, ja chcę od serca mówić. Niech to będzie impuls. Przychodzimy na ten świat jako ludzie, jako istoty ciekawe wszystkiego, zachwyceni wszystkim. Kiedy to się zmienia? Kiedy dajemy sobie wmówić, że jesteśmy jacyś prości, kwadratowi i szarzy jak te magazyny, które chyba dla niepoznaki są nazywane domkami nowoczesnymi. Kiedy przestaliśmy czerpać siły, yy, czerpać taki wewnętrzny nastrój z otaczającego nas świata drzew, ptaków, kwiatów, nieba? I czy ja mówię teraz banały, ale dla kogo są to banały? Wszystko w przyrodzie istnieje po to, abyśmy sobie przypominali o nas samych. To nie są banały. Teraz czuję, że to nie są banały. Może jak nagram to i odsłucham i będę w nastroju yy, wkurwienia urzędowego, to wtedy mogę, może poczuję, że są to banały, ale wtedy to nie będę ja. Każdy, przepraszam za wyrażenie, każdy przejaw piękna w sztuce od zawsze, od wieków był odwoływaniem się do piękna świata. Nie tylko piękna przyrody, również piękna ludzi, piękna cywilizacji, bo, bo i cywilizacja może być piękna.
To jest niesamowite, jak jesteśmy pochowani, pochowani pod pozorami dorosłości, poważności, jakiejś oficjalności, oschłości i innych ości. I nie widzimy na początku w drugim człowieku cudownej, równie kolorowej istoty, ale kogoś obcego. I ja tu mówię o sobie, bo mogę tutaj mówić tylko o sobie, więc to robię, bo ja to widzę w sobie. To oddzielenie. Tak dużo budujemy zbędnych barier pomiędzy ludźmi, a poza tym też pomiędzy przyrodą a człowiekiem. Pada deszcz. Teraz widzę, że za oknem pada deszcz, ale taki deszcz w wiosnę to jest sama, sama radość, bo zaraz po takim szarym, mokrym dniu wyjdzie słońce i wszystko jeszcze bardziej się zale-, zazieleni i zakolorowi. Jeżeli jest takie słowo, już jest takie słowo. I tak sobie myślę, że i my musimy tak samo, też powinniśmy tę systemową szarzyznę przerabiać na coraz to intensywniejsze kolory i dźwięki naszego wnętrza. A nawet nie tylko wnętrza, bo po prostu bądźmy kolorowi, bądźmy kolorowymi ludźmi. Niech to wszystko tak ładnie wygląda i tak ładnie brzmi, jak jakaś pszczoła brzęcząca w kolorowym kielichu pomimo pochmurnego dnia. Bo jeżeli możemy coś zrobić dla siebie samych, jednocześnie przeciwdziałać temu, co brzydkie, to niech ładnieje nasza postawa i otoczenie wokół nas. My ładniejmy i w sobie, i na sobie. To jest to, co możemy zrobić, kochani. Taka mnie myśl naszła serdeczna i to właśnie nią chciałem się z wami podzielić. A też sobie przypomnieć głośno może o pewnych prawidłach. Dziękuję za, za to, że jesteście, za to, że wspieracie nas swoją obecnością, swoim słowem i wspieracie nas finansowo. Bardzo dziękuję. Dziękujemy za wszystkie darowizny. To dzięki wam mogę w tej chwili do was mówić, bo rzeczywiście czuję i widzę, że jesteście prawdziwymi moimi bliźnimi. Pozdrawiam was. Do usłyszenia.